Dzień dobry, dzień dobry, ja jestem Zaku i dzisiaj przedstawię Wam grę Yield, której kampania właśnie ruszyła na Kickstarterze. Zapraszam. No dzień dobry, dzień dobry. I tak jak zapowiadaliśmy, czerwiec u nas na kanale będzie mocno taki prototypowo kampanijny, dlatego dzisiaj czas na kolejną grę, czas na kolejne przedstawienie gry. I tym razem będzie to gra Yield od wydawnictwa BFF Games, które możecie znać m.in. z Ukrytych Liderów. I tutaj jest to to samo uniwersum, co w Ukrytych Liderach, tylko lata, lata wcześniej. Tak jak w Ukrytych Liderach mieliśmy upadłe królestwo, no to tutaj będzie właśnie walka, będzie walka o koronę, będzie walka o władzę pomiędzy wysokimi rodami. Mamy szalonego króla, mamy jego córkę, która wznieca rebelię i tak jak już mówiłem, mamy wysokie rodziny, wysokie rody, które także dołączają się do tej wojny. Będziemy prowadzić armię, będziemy prowadzić jednostki, będziemy przejmować fortece. Kto najskuteczniej będzie rozwijać i przejmować fortecę, ten będzie zwyciężać grę. Ale zanim przejdziemy jeszcze do ogólnego opisu, mechanik, do tego jak gra działa, to na samym początku bardzo ważna informacja. To, co widzicie tutaj, jest to prototyp. Także wszystkie komponenty, być może jeszcze jakieś rzeczy mechaniczne, wszystko tutaj możliwe, nie jest to pewne, ale możliwe, że coś jeszcze może zmienić. Dodatkowo też wspominam, że kampania tej gry rusza na Kickstarterze 25 czerwca, a tak naprawdę powinno już ruszyć, ponieważ wydaje mi się, że wstawię ten film jakoś dzień, dwa po tym, jak właśnie ta kampania ruszy. Więc wy już możecie na kampanię sobie wchodzić, możecie sobie patrzeć, jak tam wygląda, jak wyglądają progi. Jeśli chodzi o to, co tutaj u mnie się znajduje, to ja tutaj mam wersję z drewnem, mam wersję z mipelkami. Mam też kartonowe odpowiedniki tych wszystkich elementów, które tutaj się znajdują, więc podejrzewam, że ta moja wersja nie będzie to wersja standardowa, także to też miejcie na uwadze. No i co? Zacznijmy od samego początku, czyli już tak fabularnie zrobiłem taki wstęp i powiedziałem mniej więcej, o co tutaj chodzi, ale teraz więcej szczegółów. W grę Yield zagra od 2 do 5 graczy. Każdy będzie prowadzić swojego lidera. Każdy z liderów posiada jakąś asymetryczną zdolność, a tak naprawdę dwie asymetryczne zdolności, ponieważ w zależności od tego, którą stronę swojej planszetki lidera wybierzemy, no to będziemy mieli inne bonusy, będziemy mieli inne umiejętności. Dodatkowo też, tak jak tutaj widzicie, każdy z graczy, prawie każdy z graczy będzie prowadzić 3 armie. Dana armia będzie posiadała daną ilość jednostek, czyli powiedzmy coś w rodzaju punktów siły, które będziemy zaznaczać na naszych znacznikach za pomocą takiej tarczy. To będzie siła naszej armii, to będą jednostki naszej armii, powiedzmy prowadzone przez właśnie takiego tutaj pojedynczego bohatera, które będą brały udział w walce. Jeśli chodzi o to, jak będziemy wykonywać swoje akcje i co tu w ogóle będziemy, o co będziemy się bić na mapie, No to już tłumaczę. Za pomocą zagrywania naszych specjalnych kart strategii będziemy wyznaczać działania na nasze tury, na nasze aktywacje. Cała gra będzie toczyła się przez 3 lata, czyli przez 3 rundy gry, które będą podzielone na poszczególne inne fazy. Podczas tych faz będziemy planować nasze akcje, będziemy przemieszczać nasze jednostki po mapie świata, będziemy walczyć naszymi armiami, naszymi jednostkami, jednocześnie zagrywając karty bitwy i te walki będą przeprowadzane głównie po to, żeby, jak już mówiłem, żeby przejmować fortece, ponieważ to właśnie fortece dają nam punkty zwycięstwa na koniec gry. Jeśli będziemy wyganiać wrogów z ich fortec, bądź będziemy przejmować neutralne fortece, wrzucamy nasze znaczniki na taką fortecę, no i wtedy będziemy zwiększać jej wartość. O czym jeszcze warto wspomnieć, zanim przejdziemy do szczegółowych zasad, jak tutaj widzicie na tej mapie, która przygotowana jest, jest to strona dla 3 graczy. Zawsze na daną ilość graczy używamy innej strony mapy, inaczej tutaj rozkładają się lokacje, ponieważ właśnie naszymi wojskami, naszymi jednostkami będziemy przemieszczać się po lokacjach. Mamy tutaj zawsze 3 typy lokacji, są to niebieskie mokradła, zielone lasy oraz czerwone tereny miejskie. Te lokacje połączone są ze sobą drogami i tylko drogami możemy się przemieszczać pomiędzy takimi lokacjami. I po co są różne typy lokacji? Ponieważ karty walki, które posiadamy, także są przypisane do konkretnych kolorów, do konkretnych lokacji. Nasze jednostki mogą używać tylko kart walki o kolorze, o typie lokacji, na której się znajdują. No i jak takie ogólne informacje mamy za sobą, to teraz możemy przejść do tego, jak przebiega cała runda. Po wyznaczeniu pierwszego gracza, który otrzymuje znacznik pierwszego gracza, to jest bardzo, bardzo ważne. Będziemy mogli przejmować znacznik pierwszego gracza specjalną akcją, on nie przechodzi automatycznie pomiędzy graczami. Na samym początku zaczynamy od fazy strategii. Jeśli chodzi o fazę strategii, to każdy z graczy ze swojej ręki na początku wybiera jedną kartę strategii, czyli zagrywają po jednej zakrytej jeszcze, zakrytej karcie strategii. Jak już wszyscy wybiorą swoje karty strategii, no to wtedy rozpoczynając od gracza ze znacznikiem pierwszego gracza, taki gracz będzie odsłaniać swoją kartę strategii i będzie wykonywać z niej akcję. No i po tym, jak wykonamy już swoją akcję z danej, zagranej, odsłoniętej karty, to po nas zrobi to kolejny gracz i jak wszyscy gracze już wykonają akcję ze swoich kart, wtedy wspólnie znowu będziemy zagrywać kolejną kartę strategii. No i znowu, Aktywujemy swoją kartę strategii, robimy z niej akcję i tak robimy łącznie 4 razy. Także zawsze zagramy, zawsze aktywujemy 4 karty z 6. Wszyscy gracze zawsze mają 6 takich samych kart. Także 4 z tych 6 kart będą zagrane. Także to jest najważniejsza faza, w której właśnie poruszamy się, być może przejmujemy fortecę, być może będziemy walczyć. Także wydaje mi się, że mogę omówić Wam wszystkie karty, które będziemy robić. Jeśli na karcie znajduje się tak zwany baner, czyli znajduje się taka flaga i ona jest cała, nie jest przedzielona, to będziemy mogli w dowolnej kolejności wykonywać akcje, które są tutaj przedstawione za pomocą symboli. Jeśli ten baner jest przedzielony, no to wtedy musimy wybrać, czy robimy akcję z lewej strony, czy będziemy robić akcję z prawej strony. Najważniejsze, jeśli chodzi o taką strzałkę do góry. Taka strzałka mówi, że możemy przemieścić naszą jedną armię na sąsiadującą lokację. Nigdy nie możemy wejść bezpośrednio do lokacji, gdzie znajduje się armia innego gracza. Natomiast jeśli będzie taka karta z trzema strzałkami, oznacza to, że każdą swoją armię możemy poruszyć. Jeszcze inna karta mówi, że albo możemy poruszyć dwoma armiami, albo możemy jedną armią przejść o dwa. Możemy poruszyć się dwa razy. Czyli oczywiście jeśli poruszamy naszą armię, tak jak tutaj widzicie, mówiłem, że poruszamy się drogami, także przesuwamy naszą armię z jednego do drugiego miejsca. No ale co tutaj jeszcze może pojawić się na takich kartach? Może to być, jak teraz tutaj widzicie, może to być akcja rozwoju naszych fortec, ponieważ jeśli kontrolujemy jakieś fortece, do dwóch fortec możemy usprawnić, czyli położyć kolejny znacznik w naszym kolorze na takiej fortecy. Powiedzmy, że tak jak tutaj właśnie miałem tę fortecę startową i cały czas ją kontroluję, to mogę swój znacznik dołożyć tutaj do tego stosu, czyli zwiększam wartość punktów zwycięstwa, którą dobiorę na koniec gry, pozyskam za kontrolowanie takiej fortecy. Następnie jest taka karta, która mówi, że możemy w dowolnej kolejności wykonać ruch i podbój. Jeśli chodzi o podbój, to jeśli nasze wojska, nasza armia znajdują się na fortecy, na lokacji z fortecą, która jest neutralna bądź innego gracza, ale właśnie nie ma tutaj armii innego gracza, inaczej nie moglibyśmy się tutaj znajdować, no to wtedy możemy taką fortecę przejąć, czyli oczywiście położyć nasz znacznik na takiej fortecy. Zawsze też, kiedy przejmujemy fortecę, to dobieramy dwie karty walki, dobieramy tutaj stali, dwie karty walki i z tego zostawiamy sobie jedną, drugą musimy odrzucić. Znajduje tu się jeszcze karta strategii, która jest zasadzką. Jeśli zagramy właśnie efekt z lewej strony, zagramy tę zasadzkę, To automatycznie teraz będziemy przeprowadzać walkę, będziemy się bić z przeciwnikami, z przeciwnikiem, który jest sąsiadujący do nas, czyli automatycznie rozpoczynamy walkę, ale za pomocą tej karty mamy 6 punktów siły więcej. Zaraz przejdę do walki, więc powiem, jak ta siła działa. No i mamy jeszcze ostatnią kartę. Ostatnia karta jest to rytuał. Rytuał posiada swój niestety koszt, ponieważ musimy obniżyć siłę, obniżyć poziom kontrolowanej przez siebie fortecy o 1. Także jeśli kontrolujemy jakąś fortecę, to dolny znacznik z takiej fortecy będzie wypadać. To jest koszt, musimy to zapłacić, chyba że nie mamy żadnej fortecy, wtedy akurat tego nie musimy płacić, ale możemy wykonać akcję z tej karty. No i następnie możemy powielić, możemy wykonać dowolną inną akcję z jakiejkolwiek innej karty. A na samym końcu będziemy przejmować znacznik pierwszego gracza. I uwaga, w danej fazie, w danym roku, w danej rundzie może to zrobić tylko jeden gracz, jeśli chodzi o przejmowanie takiego znacznika gracza. Jeśli dany gracz już to zrobi, to to przejmowanie znacznika dla pozostałych jest już niedostępne. Ale o czym tutaj jeszcze warto wspomnieć? Tak jak wykonujemy te swoje akcje, odkrywamy kartę, to nie musimy odkrywać tej swojej karty, kiedy przychodzi nasza kolej. Jeśli decydujemy się nie odkrywać naszej karty strategii, zawsze możemy z tej głównej talii kart walki dobrać sobie 5 kart, z tego odrzucamy 2 karty, a 3 karty zostawiamy sobie na ręce. To nam się przyda do nadchodzącej walki. No i teraz dobrze, jak wszyscy gracze będą teraz zagrywać te karty, będą je odsłaniać, będą się poruszać i tak dalej, i wszyscy już wykonają po 4 swoje aktywacje, to teraz musimy przejść do kolejnej fazy i kolejna faza będzie to faza bitew. Także musimy spojrzeć na sąsiadowanie, czyli czy nasze armie będą sąsiadowały z armiami jakiegoś przeciwnika. Jeśli tak, no to będziemy się bić. Jeśli będziemy się bić, będziemy zagrywać karty walki i odsłaniać wartość, siłę swoich armii. I wygląda to w ten sposób, że na przykład jeśli tutaj wojska gracza fioletowego i wojska gracza pomarańczowego sąsiadują koło siebie, no to ci gracze, te armie są zawiązane w walkę. Co jest ważne, jeśli sąsiadująco byłby także tutaj żółty gracz, wtedy wszystkie te jednostki, wszystkie te trzy armie będą się razem ze sobą biły. No i na samym początku wygląda to tak, że wszystkie armie, które są zaangażowane w walkę, to musimy w tym momencie spojrzeć na znacznik tej armii, w kształcie tej armii. I teraz będziemy odsłaniać go. I w zależności od tego, ile ma siły, właśnie taka armia, czy armie, które będą brać udział w walce, ponieważ czasami mogą brać udział dwie nasze armie, bądź wszystkie trzy, czasami cztery w przypadku jednego gracza, zliczamy łączną sumę, łączną siłę tych wartości z naszego znacznika. I tutaj na tym torze punktów walki, to nie jest tor punktów zwycięstwa, To jest tor walki, będziemy zaznaczać naszą aktualną siłę. Czyli na przykład jeśli fioletowy gracz na znaczniku ma tutaj 7 siły, no to ustawiamy naszą siłę na 7. Powiedzmy, że wartość innych graczy przedstawia się w tym momencie tak. I o czym tutaj jeszcze warto wspomnieć? Każdy z graczy na początku gry ma 12 jednostek, 12 punktów siły do rozdysponowania pomiędzy swoimi armiami. Dlatego właśnie jak się zaczyna bitwa, dopiero odsłaniamy i okazuje się, kto ma ile siły. I teraz właśnie musimy wyznaczyć inicjatywę, czyli gracza, który będzie rozpoczynać i będzie mógł dogrywać karty. I teraz sprawa wygląda tak, że wyznaczamy gracza z inicjatywą, czyli takiego, który ma najmniej siły. Jeśli gracze remisują, to patrzymy, kto ma znacznik pierwszego gracza lub kto jest najbliżej, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, do takiego gracza. No w tym momencie jest to gracz pomarańczowy. I teraz gracz pomarańczowy może dogrywać karty po to, żeby zrównać się bądź przewyższyć jakiegoś gracza, żeby to on nie był najsłabszy, ponieważ tutaj najsłabszy gracz będzie odpadać. No i teraz musimy spojrzeć, gdzie stoi taki pomarańczowy gracz. Pomarańczowy gracz patrzy, że stoi w tym momencie na lesie. No i właśnie, jeśli posiada jakieś karty walki zielone, czyli te leśne, posiada w tym momencie 3, może takie karty dograć, więc zagrywa taką kartę, nawet jeśli nie posiada kart odpowiedniego koloru, to zawsze może zagrać taką kartę rewersem do góry, wtedy ona posiada niestety siłę 1. Ale tutaj akurat ma taką kartę, czyli kartę o sile 4. No i w tym momencie dodajemy tę wartość z karty do naszej aktualnej siły, czyli w tym momencie 4 plus 4 będzie to 8 siły. Teraz już nie jesteśmy najsłabsi, więc inicjatywa przechodzi do kolejnego gracza. Więc w tym momencie żółty gracz będzie mógł dogrywać dalej karty. O ile będzie chciał, nie musi tego robić, zawsze może się poddać, zawsze może spasować. Gracz żółty także stoi na zielonym polu, może więc dograć zieloną kartę. Dodaje swoją siłę, raz, dwa, trzy. No i teraz fioletowy gracz jest najsłabszym graczem. No i tak wszyscy dogrywają karty, dodają tę swoją siłę, ale co się dzieje w momencie, kiedy jakiś gracz już nie ma kart albo po prostu się poddaje i nie chce dograć kolejnej karty? Jeśli w walce bierze udział kilku graczy, no to on w tym momencie odpada, na razie jeszcze nic nie robi i się nie porusza, no i czeka na koniec takiej walki. Inicjatywa przechodzi dalej, pozostali gracze biją się, dopóki nie zostanie na polu walki tylko jeden. I ten gracz wtedy jest zwycięzcą. Zawsze jednak w momencie, kiedy jakiś gracz przegrywa walkę, musi obniżyć swoje jednostki, musi stracić te jednostki, więc Porównuje swoją wartość siły z najwyższą siłą najsilniejszego gracza. I tyle właśnie jednostek tutaj musi stracić. Jeśli te jednostki straty miałyby spaść do zera, wtedy no, nigdy nie spada to do zera, wtedy zostaje z jednym wojskiem, ale takie wojsko musi zostać usunięte z planszy i odzyskamy dopiero je w ostatecznej fazie, w ostatniej fazie. I co jest też ważne, jeśli jakaś armia została zmieciona z planszy, no to wtedy wygrywający gracz ma za darmo jedną tę akcję rozwinięcia, czyli może zwiększyć wartość na swoich fortecach. No ale właśnie jak wyłonimy tego zwycięskiego gracza, no to teraz wszyscy pozostali, których armie pozostały na planszy, będą musieli się wycofać, będziemy ich wywalać. Zwycięski gracz decyduje o tym, gdzie takie armie zostaną poruszone. Czyli powiedzmy, jeśli w tym konflikcie koniec końców wygrałby gracz żółty, no to swoich przeciwników może wycofać. Może wycofać na sąsiadujące lokacje. Jeśli przeciwnicy nie mogą się gdzie wycofać, to także będą usuwani z planszy. Następnie taki gracz zwycięski może zadecydować, czy na pole, z którego usunął jakiegoś przeciwnika na sąsiadujące pole, swoją armię chciałby przesunąć. Oczywiście nie musi tego robić, ale wiadomo, jeśli wywala armię przeciwnika z lokacji, gdzie znajduje się jakiś fort, to jasne, że w tym momencie chce się tam znaleźć, ponieważ po fazie walki będzie następowała taka faza, w której będziemy za darmo, tak samo jak za pomocą kart przejmowaliśmy fortecę, no to teraz po prostu będziemy przejmować fortecę. Warto też wspomnieć, że jeśli gracz podczas walki przejmuje inicjatywę i ma taką samą siłę co pozostali gracze, może zadecydować o remisie. W tym momencie wtedy po takiej walce wojska się nie przesuwają, sytuacja na planszy po prostu się nie zmienia. No i jak już zakończymy walkę, wycofamy nasze jednostki. I tutaj też warto wspomnieć o tym, że po wycofaniu naszych jednostek musimy położyć mipelki. W tym momencie one leżą z takich względów, żebyście widzieli je na górnej kamerze, ale normalnie po walce je kładziemy, żeby przez przypadek je nie pomylić, żeby one nie wzięły udziału w kolejnej walce, ponieważ tak jak jednostki się wycofują, no to wtedy mogą sąsiadować z innymi armiami i ważne, żeby wtedy nie walczyły po raz drugi. No i tak jak przeprowadzimy wszystkie walki, a o kolejności tych walk decyduje gracz, który posiada znacznik pierwszego gracza, to będziemy mogli przejść do kolejnej fazy i kolejna faza będzie to faza podboju. Czyli jak już mówiłem, jeśli jakiekolwiek armie znajdują się na fortecach albo na lokacjach z fortecami neutralnymi albo z fortecami wroga niebronionymi, no to wtedy będziemy przejmować, czyli będziemy brać swój znacznik i umieszczać na takim stosie, na takiej fortecy.
Następnie będziemy przechodzić do fazy rekrutacji. I jak przechodzimy do fazy rekrutacji, no to wtedy nasze jednostki, nasze armie, które zostały zmiecione z planszy podczas jakichś walk, to teraz mogą wrócić. Będą wracać po prostu na jakąś naszą fortecę. Następnie wszyscy gracze będą zwiększać siłę swoich armii. I wygląda to tak, że po pierwszej fazie gry, po pierwszym roku, gracz, który posiada znacznik pierwszego gracza z tej talii walki, będzie odsłaniać jedną kartę. No i wszyscy gracze dokładają sobie jednostki, dokładają sobie siłę, mogą dzielić to pomiędzy te armie jakkolwiek chcą, dokładają właśnie o takiej wartości, o takiej sile jak zagrana karta. Co jest ważne, po drugiej rundzie gry będziemy odsłaniać dwie karty i sumę tego będziemy dodawać do naszych jednostek. Jeśli chodzi o trzecią rundę gry, to po prostu tę fazę pomijamy, nie będziemy już dodawać siły do naszych jednostek, no ponieważ to jest koniec gry, już nie będziemy więcej się bić. No i na koniec trzeciej rundy sprawdzamy, kto kontroluje jakie fortece. Tyle ile na danej fortecy, na danej właśnie lokacji znajduje się żetonów, nie tylko naszych, ogólnie żetonów, no to to i są nasze punkty zwycięstwa. O ile nasz żeton jest na samej górze, wtedy właśnie to my kontrolujemy daną fortecę. Zliczamy nasze punkty zwycięstwa z takich kontrolowanych fortec, no i ten, kto ma najwięcej, jeśli jest remis, to oczywiście, że znacznik pierwszego gracza o tym decyduje, no to wtedy taki gracz wygrywa całą rozgrywkę. Także jak widzieliście, zasady tutaj są naprawdę bardzo, bardzo proste. Nie będę omawiać poszczególnych zdolności, ponieważ troszeczkę tego jest, ale też no tak ogólnie tylko warto wspomnieć, że tutaj są naprawdę asymetryczne, fajne zdolności. Są tutaj postacie, które będą mogły budować twierdze na planszy, które będą mogły przemieszczać te twierdze. Są nieumarli, którzy zamiast tracić jednostki, będą je zyskiwać wtedy, kiedy mieliby je utracić. Jest także jedna taka zdolność dla nieumarłych, która mówi, że jeśli usuną jakąś armię przeciwnika, to automatycznie wygrywają grę. Jak też już mówiłem, jest jeden z graczy król, który po prostu ma swojego czempiona i albo ma wtedy jeden pionek, jedną armię więcej, albo zastępujemy jedną armię czempionem i ona ma wtedy duże plusy do walki. Także naprawdę te asymetryczne zdolności tutaj są bardzo, bardzo fajne i bardzo różnicują tę całą rozgrywkę. Ale dokładnie jak wygląda cała rozgrywka, to wydaje mi się, że najlepiej Wam to pokażemy po prostu przez gameplay. Także wydaje mi się, że albo z Marią, albo jeszcze z Marią i Jagodą, ale nie mam tego dogadanego, także nie wiem, czy w dwie, czy w trzy osoby usiądziemy sobie do tej gry, nagramy rozgrywkę i także na dniach pojawi się od nas drugi film odnośnie gry Yield. Być może nawet tego samego dnia się pojawi, zobaczymy, tak? A na ten moment to było wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Chciałem Wam tylko przedstawić, pokazać Wam zasady gry, jak Yield wygląda. Jeśli Was do tej pory na razie zainteresowałem, Bądź jeśli już oglądaliście gameplay i spodobała Wam się rozgrywka, spodobało Wam się, jak ta gra wygląda i jak działa, to serdecznie zapraszam na Kickstartera, zapraszam na kampanię, wspierajcie Yielda, głoście pozytywne słowo o tej grze, bo być może zostanie ona także wydana w Polsce. Zobaczymy, potencjalni partnerzy są. Jeśli źle się czujecie z językiem angielskim, chociaż naprawdę zasady tutaj są banalnie proste, nawet jeśli nie banglacie po angielsku, to nie będzie tutaj absolutnie problemu, żeby sobie to ograć. Ale jeśli nie chcecie ryzykować, że nie zostanie jednak to wydane w Polsce, to śmiało wspierajcie Yielda na kampanii. No i co? Oczywiście wszystkie linki będą w opisie tego filmu. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Dajcie znać, czy też mamy iść dalej jakby w ten cykl, w takie prezentacje przeróżnych to prototypów, żebyście po prostu wiedzieli, co jest do wsparcia na przeróżnych to kampaniach. Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, że jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo Was serdecznie zachęcam do takiej subskrypcji, do dawania lajków w górę i komentarzy, ponieważ to zawsze podbija zasięgi. No i co? To by było wszystko na dzisiaj. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję wydawnictwu BFF za przesłanie nam tego prototypu do zaprezentowania i widzimy się z Wami w kolejnym materiale. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia.